Cześć wszystkim, dzisiaj drugi odcinek Bob The Robber cztery, sezon drugi, Rosja. Ten odcineczek jest nagrywany w O B S-ie, więc jakby się ktoś pytał, dlaczego jest jakaś coś inaczej, no to ma odpowiedź. W O B S-ie jest odcineczek i dzisiaj no, cztery poziomy. I na kolejny odcinek cztery poziomy i potem przejdziemy sobie do części trzy, sezonu trzeciego, tak? Czwórki, Bob The Robber cztery. To zaczynamy. Nie wziąłem żadnych tych, bo w poprzednim odcinku już sobie zebraliśmy nasze gadżety. Teraz tak. Jak wiecie, Rosji nie znam. Nie znałem wcześniej, zanim zacząłem nagrywać odcineczki. Yy, więc no jakby będę się zawsze rozglądał, jak wygląda poziom. Znaczy, nawet jakbym znał gierkę, to też przydało się roz-, rozglądać tak po poziomie. Teraz tak. Czy ja potrzebuję wyłączyć tę kamerę? Wygląda, że jeszcze ten będziemy musieli przebiegać, bo widzi, są drzwi, po, tak. Ponieważ ma... A! Oto mi zrobiliście zadanie. Okiwać jego i okiwać tamtego gościa na górze. Okej, udało się. No tutaj nie ma kodu. Ale gdzie mamy iść? Przez te drzwiczki, bo inna, innej drogi nie ma. Oto się zaczęły poziomy, które są już wymagające bardziej niż... A, myślałem, że do góry idę. Wymagające niż było w pierwszym odcinku. Czy w sezonie trzecim... Czwóreczki, tak? Czwóreczki. Teraz idziemy do góry. Będzie się trzeba schować w cieniu, przejść do góry. Przez mumię dwie aż. Pójść do tego tam naukowca. Ponieważ mamy klucze, no to będziemy mogli sobie jedne drzwiczki otworzyć bez bawienia się z zamkiem. Okej, chowaj się w cieniu. Jakby jeszcze nie wiem, gdzie tu będzie ucieczka, tak? Wnioskuję, że może być na dole, ponieważ tam jest kłódka, która nigdzie nie prowadzi. No dobrze, to zobaczymy. Okej. Jak wiemy, to jest strój, który wywala mumię od przodu. Więc jakby się przydało, to możemy to wykorzystać. zero trzy dziewięć zero. Mam cię. Jednak nie mam cię. Myślałem, że go złapię. Okej, czyli jeszcze raz.
Wiem, że mogę użyć wytrycha spokojnie, jednak no nie chcę wykorzystywać wytrycha, jak nie potrzebuję. Mogę kamerę zasłonić, to tak. Przy pierwszym, wtedy co przechodziłem, tak? Gdzie się cofnąłem w tym odcineczku, no. Przez to, że nie znałem Rosji, to nie wiedziałem, że tam może być coś takiego jak właśnie yy, no to. Hmm. Nie ma znaczenia, możemy iść górą, możemy iść bokiem. No ten. To, co nas namierzyło, tak? To, co rozwaliliśmy, że... Więc nam, jak ten poziom jest taki bardziej wymagający, no to następne poziomy też mogą być wymagające. cztery zero siedem zero. Teraz jesteśmy... Teraz miałem więcej czasu. I dobrze miałem strój od wywalenia mumii z przodu, bo przynajmniej nas nie zdemaskowała. Używamy kluczy. A. Tylko że musimy pójść w tamtą stronę. Czyli do windy cztery zero siedem zero. A to wiadomo, że poziom będzie... Hmm, że poziomy będą już coraz bardziej wymagające. Na tyle wymagające, że nawet nie będzie czasu, żeby zebrać jakieś pieniążki. Okej, tam trzeba iść. Dobrze, dobrze, że włączyłem kamerę, bo przynajmniej teraz nie musimy się z nią ma- się z nią bawić, tak? Dopiero pierwszy poziom w tym odcinku zaliczyliśmy, a mamy już odcinka na pięć minut, tam długo nie trwało. Mamy sporo pieniążków, ale mało gwiazdek. Gwiazdek niewiele. Teraz weźmy sobie jakieś gadżet, gadżety. Okej, no dobra, jak już jest pięć sekund reklamy, no to już mogłem nie, nie pauzować. Umbrella. Umbrella już wykorzystywaliśmy w poprzednim odcineczku i tu jeszcze jest jeden gadżet, którego nie znamy.
Ciekawe, kiedy go odblokujemy. My, my myślę, że wystarczy nam e, to. Kamera. Umbrella chyba niepotrzebna, to też nie. E, właśnie nie sprawdzam tych tutaj. Łatwiejsze otwieranie zamków dziesięć procent. Nie, łatwiejsze otwieranie drzwi dziesięć procent. Więcej kasy. Jakby kasy nie potrzebuję. Dłuższy, tak. No, wystarczy. Niech będzie, że niech, niech zostanie z nami to, że mumie dłużej leżą, bo teraz to nas uratowało, że mumia trochę dłużej poleżała. I teraz tak, tu jest jakieś coś, co może nas zdemaskować? Nie, ale są klucze z niebieskim, z niebieską kartą. Na dół nie możemy zejść, czyli wnioskuję, że tutaj będzie ucieczka. Tutaj chyba będzie ucieczka. A. A. <laughs> No dobrze. Jakby nie widziałem tego tam w cieniu. Nie złapało nas, nie wiadomo dlaczego. No teraz to nas złapało, nie? No widzieliście, no ja tam stałem, a to nas nikt mnie nie złapał. To wydawało mi się, że stałem w cieniu. Okej. Wiecie, co tu nam jest potrzebne? Nie mamy jak przejść tego gościa. Czyli trzeba wziąć... O, no właśnie, już się zaczęły poziomy pokręcone trochę. Znaczy trochę wymagające bardziej. Nie mam jak tego gościa przejść, a do góry nie mogę iść, bo tutaj jest to i on może mnie wyłączyć. A ja tego od przodu nie mogę wyłączyć. Czyli wniosek jeden. Potrzebujemy umbrellę. Mamy umbrellę, więc wracamy do poziomu siódmego. O, to teraz będzie trzeba jakby analizować poziomy, tak? Żeby wiedzieć, czy jesteśmy w stanie przejść, czy potrzebny jest gadżet. No w tym wypadku jest potrzebny gadżet, tak? Jest potrzebny. I ja oczywiście potem sobie do góry wyłączę kamerkę. Nie tą tutaj, gdzie jest niebieska karta, tylko tam do góry.
Dwójka. Schowaj się. Ech, dopóki się nie ruszę, to mogę tak stać. Okej. No dawaj, odwracać kamerę, bo by mnie tutaj zaraz gościu złapał. Nie, tą kamerę chciałem był. Okej. Okay. Dobrze, to w takim razie trzeba być szybszym i zwinniejszym, żeby przejść tamten etap. I w sumie teraz nie mam tu żadnych mumii, więc mógłbym nawet strój, mógłbym nawet sobie strój zmienić. Mm, tylko na razie nie wiem na jaki. Okej. Ciekawe, czy będzie jeszcze jakiś poziom, który będzie wymagał gadżetu i będzie trzeba to wywnioskować samemu. Nie mogę teraz się wyłączyć, bo inaczej bym miał problem. Dawaj, kamera. Odwracaj się, dzięki. Teraz tak. Ja pójdę sobie do góry. Poszedłem do góry, nie chciałem wyłączać od razu te, tamtego na dole, bo widziałem, że mam za mało czasu. No dobrze, potrzebujemy tutaj kodzik, a kodzik jest tam w komputerze, ale ten komputer jest w cieniu, nie? I tam jest kolejna kamera. No nie widziałem tej kamerki. No dobrze, doktorek, musisz się wrócić. Tylko pytanie, który doktorek ma kartę? Wnioskuję, że ten, bo do tamtego na dole nie mam się jak dostać jak przez kartę. Okej. Okej, teraz możemy przejść. Tak jest, ten ma kartę. Idziemy do góry. Otwieramy drzwiczki. Najpierw trzeba wziąć to, potem zjeżdżamy na dół do kamerki. Następnie idziemy do cienia. Bierzemy kodzik dwa zero pięć zero. Yy, teraz kamera i ten typ do ogrania, czyli naukowiec. Odwraca się kamera, idziemy. Mamy takie jakby... Um, nie ma innej opcji. W ten sposób. Mamy jakby takie ułatwienie, tak, przez to, że E, doktorek musi włączyć alarm. Wtedy to możemy do niego sobie podbiec i go zawsze znokautuje. Przynajmniej w większości przypadków go znokautuje, tak? Nasz Bob. No i mamy trzy gwiazdeczki. No niestety, jak jestem na stronie Y osiem, no to mi się włączają reklamy, bo na Flashpoincie nie ma Bob the Robbera cztery, sezon drugi. Jest tylko na Y osiem stronie. Jeśli mamy jakąś inną opcję, to tylko ta strona Y osiem. Jak wchodzę w O B S a, no to się wyłącza muzyczka. Ale no wchodzę w O B S a, żeby nie było, że coś się nagle nie nagra. Hmm. Może mógł, mógłbym sobie nawet wziąć jakieś pieniążki, znaczy inny, inny, inny strój. Inny strój mógłbym, mógłbym sobie wziąć. Wziąć, tak. On tutaj szybciej biega. A teraz to co to daje? O, winda jest szybsza. Tylko jakoś nie, nie ma, nie mam problemu z windami. Dobrze. Zanim kupię gadżet, to ja zobaczę, jak wygląda poziom ósmy. Jeszcze poziom dziewiąty dzisiaj, nie? I chyba to będzie poziom dziewiąty. Zgaduję. Okej, poziom ósmy. Czy jesteśmy w stanie przejść całość? Yy, tutaj. O, tego znowu w cieniu prawie nie widać. Yy, więc no dobrze, że go widziałem. Tutaj gdzieś trzeba będzie użyć aparat. To jeden aparat weźmiemy sobie. No jest laser, który, którego wcześniej nie było. No, no to już będą... I mi się to podoba, także nie znam Rosji. Jak są takie poziomy, no to musiałbym, muszę je przeanalizować wcześniej. I to mi się podoba. Mamy do ogrania dwie kamery. Dwie kamery są do ogrania. Czyli coś mi się wydaje, że tutaj przyda mi się szybsze bieganie. Więc weźmiemy sobie strój szybszy, z szybszym bieganiem. Teraz weźmy sobie aparat. Weźmy sobie stun gun, czy potrzebny? Czy damy radę ograć tego żołnierza na górze? Damy radę, więc nie musimy brać tego. Nie, tutaj coś potrzebujemy? Nie, bo to nie, nie zwiększa nam szybkości, tylko jakieś tam inne op- opcje. Okej, no to tylko z kamerką jesteśmy i ze strojem. Do góry nie ma co jechać, bo i tam i tak tam jest potrzebna y, łączenie laserów. Teraz tak, kamery dwie muszą się odwrócić. Wyłączamy jedną.
Okej. Teraz tak kamera się odwracaj. Jedziemy do góry. Okej, to ja już widzę. Myślałem, że ja do tego żołnierza mam iść od tego, że jest od prawej, od lewej strony, a okazuje się, że od dołu. No dobrze. Trzeba się ustawić dobrze. Teraz wejdziemy do góry. Schowamy się tutaj. Wolałem nie brać kasy. No tu sobie weźmiemy, tak? Tylko najpierw niech ten żołnierz pójdzie i ten yy, z lewej strony przeciwnik będzie w naszym zasięgu. O, znaczy będzie w takiej odległości, że nas nie zaalarmuje. Więc teraz trzeba będzie ograć kamerę, nie mając y, aparatu. We Francji to się tam używało włączania kamer, ale no tak naprawdę i tak to nie było potrzebne, a tutaj to jakby już jest potrzebne. Więc dobrze, że coś takiego, że są takie bardziej wymagające poziomy. I jeszcze szkoda, że nie umiem, nie daję rady otworzyć tego zamka. Więc może jednak powinienem sobie wziąć klucz, bo jak jakiś zamek będzie mnie... Yy, czy będzie trochę taki wymagający, że nie będę dawał rady go otworzyć. Karty nie mam, nie? Więc trzeba jeszcze pójść po kartę. I tutaj wniosek jeden. Tutaj będziemy uciekać. cztery zero cztery zero. Tu będziemy uciekać. I teraz nie mam stroju wywalenia mumii od przodu, więc trzeba będzie ją, ją jakoś inaczej ograć. Przewrócimy cię. Zdążymy. Ok. Teraz tak. Do żołnierza już nie ma, nie ma jak iść, bo jest zamknięte. Teraz będzie słabo, byłoby słabo, jakby się tutaj detektyw pojawił, nie? Więc trzeba z tym laserem poczekać, przejść przez kamerę do niebieskich drzwi i stąd zwiać. Dobrze, to robimy to. Już dwadzieścia minut odcinek trwa. Poprzednie we Francji no to dwadzieścia minut odcinek trwał po czwartym poziomie, a tutaj po trzecim trwa już dwadzieścia minut.
Bo są bardziej wymagające te poziomy, nie? I częściej się detektyw pojawia niż to było we Francji. We Francji ile razy nam się detektyw pojawił, nie? A teraz to nam się pojawia detektyw dosyć często. Sobie jeszcze zrobiłem kontrolę, czy nagrywanie jest <clears throat> poprawne. Jest poprawne. I mamy teraz nowy strój. Automatyczny looting. Ok. E, zanim weźmiemy coś, to zobaczymy. A, to jest poziom dziewiąty. No to w takim razie te cztery poziomy będą na kolejny odcinek. Ok, trzeba zobaczyć, co tu trzeba mieć. Tego gościa nie mam jak przejść znowu. A innej opcji nie mam jak przejść jego. Czyli znowu umbrella jest tu potrzebna. Kamery żadnej nie ma, więc aparat to nam jest zbędny. Jest tu jakiś ten... Co on nas może złapać? Nie, ale tu widzę, że jest coś takiego do zebrania. Okej. Czyli trzeba wziąć parasol znowu. Parasol będzie tu bardzo potrzebny. I w sumie możemy wziąć sobie jedne klucze, jakbym się bawił z którymś z tych zamków dłużej niż byłoby to wymagane, tak? Okej, no to bierzemy. Umbrellę. Pudła, no... Wezmę na wypadek, jakbym miał nie, nie dać rady z tymi tutaj. Będę miał przynajmniej w zapasie to pudło. Okej. Czyli teraz tak, tego doktorka ograć i tego do góry. Okej. Chowamy się. I teraz tak, trzeba... Nie mogę się... Chociaż teraz mogę. Chciałem powiedzieć, że nie mogę się jakby wychylić szybciej niż yy, doktorek będzie w moim zasięgu. Tylko że przy okazji mógłbym się prawie wkopać. Yy, mógłbym prawie tego nie przejść. Zdążymy, więc pudło jest już niepotrzebne. I sobie zostawimy je na przyszłość. Yy, to. Ok, i teraz przez mumię, przez mumię i tak musimy wrócić yy, do win... Nie. Dobra, wiem, o co chodzi. Włączyliśmy sobie lasery tam, gdzie jest doktorek. Nasz naukowiec.
Trzeba tę mumię wywró- wywrócić. No jednak, no tak, mieliśmy w jedną stronę parasola, ale już drugiego parasola nie mamy, nie? Więc nie moglibyśmy w żaden inny sposób przejść tam do góry. I teraz idziemy tu, windą na dół, do drzwi, które są już yy, do otwarcia. Potem jedziemy po kodzik. Kodzik jest do użycia tam. No, dwa lasery tu są. To zdążymy to. zero pięć dziewięć zero. No to trochę daleko jest ten kodzik. Chociaż nie, nie jest jakoś daleko ten kodzik. No to musimy poczekać, żeby nas tutaj laser przejechał. Przy okazji uważać na ten laser na dole. Hmm. Ja jeszcze nie złapałem tego, nie? A za chwilę detektyw się pojawi. Zrobimy tak. Ciekawe, gdzie by się pojawił detektyw, jakbym jeszcze nie złapał skarbu. A jaki był kod? Możemy nawet zobaczyć, gdzie się pojawi detektyw, jak jeszcze go nie będziemy. Aha, tam się pojawił i co teraz? Dobra, niech nie złapie i tak jestem już skończony. No nie miałem jak go uniknąć, bo nie miałem jak przejść. Jeszcze źle poszedłem z tymi laserami, tak? Trzeba było najpierw poczekać do góry. Źle. Tu z laserami, tak. Trzeba było pójść tędy, a nie tędy, więc jak poszedłem tędy, to już było pozamiatane i przy okazji kody zapomniałem. No bo tyle rzeczy zrobiłem, że o kodzie to w ogóle zapomniałem, tak. cztery zero pięć zero chyba było. Albo nie, dziewięć pięć zero. zero pięć dziewięć zero, taki był chyba kodzik. Teraz go pamiętam, ale wtedy to jakby nie pamiętałem go. Możemy przejść teraz, bo i tak. Żeby on przebiegł, żeby on przebiegł, to i tak musiał przebiec przez nas. Teraz mumia. No dobrze, że mam ten strój z bieganiem, przynajmniej jesteśmy nieco szybsi.
Czyli detektyw się pojawi, pojawia zawsze tam, gdzie jest przedmiot, a jak go nie weźmiemy, no to... Okej, chowamy się. To i tak nas złapie. Okej, idą teraz we dwójkę, więc uwaga. Wolę ich za plecami walnąć. I nie musimy brać pudła, więc sobie zachowujemy na może kolejny odcineczek. O ile będzie potrzebny wtedy. A w kolejnym odcinku, jeśli będzie potrzebny. Teraz wiemy mniej więcej, jak to zrobić. Więc już raczej się nie wkopię z detektywem. Pierwszy raz mnie detektyw złapał na odcinku. A tak naprawdę to kiedyś też mnie detektyw złapał, jak grałem sobie sam dla siebie. sześć zero dwa zero. A mnie złapał, ponieważ no trochę, za, trochę mi zajęło czasu zabawa z zamkiem. Zdążę to zrobić, bo tutaj jest laser, który jest tutaj, więc możemy zejść tu. Ok. Teraz zdążymy to zrobić. I gdzie mamy uciekać? Tam. Czyli tam, gdzie zaczęliśmy. Nie, tam, gdzie są ci. Mamy jakieś dużo czasu, więc no, detektyw nie ma szans. Wychodzimy. I to w tym odcinku tyle. Dzięki za oglądanie, łapy w górę, komentarze, suby. No, coś takiego dzisiaj, jakąś czaszkę złapaliśmy. O, i taser mamy. W tym odcinku to było wszystko. No, trochę się przedłużył odcineczek. Mamy taser i book, box. Zobaczymy, do czego będzie nam potrzebne, potrzebne te rzeczy na ostatni odcinek. Coś, co będzie pewnie z tymi rzeczami. I się dowiemy w kolejnym odcinku, do czego to będzie potrzebne. Cześć. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli jakieś tam mi za złe, że wpadłem w detektywa dzisiaj.